Witam bardzo serdecznie w naszej audycji księdza Józefa Zderkiewicza. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Weszliśmy w okres Wielkiego Postu i nasuwa nam się pytanie, na czym polega nasze autentyczne życie z wiarą?
To jest bardzo ważny temat, ponieważ od tego życia zależy nasze życie wieczne w niebie, zbawienie w Królestwie Niebieskim.
Tak.
Dlatego właśnie postaramy się przedstawić te dwie rzeczywistości, które nas czekają ewentualnie po śmierci. Otóż u proroka Izajasza czytamy takie słowa: gdy będziesz czynił uczynki miłosierdzia dla potrzebujących, nakarmisz głodnego, przyodziejesz nagiego, tułacza w dom przyjmiesz, wtedy Bóg także dla ciebie będzie przychylny, łaskawy i dyspozycyjny. Właśnie to jest bardzo ważna rzecz, że Bóg dla nas jest dyspozycyjny. Gdy wezwiesz Jego pomocy, odpowie ci: oto jestem, czego potrzebujesz ode mnie? Teraz każdy z nas niech zastanowi się, jak ja zachowuję się względem biednych i potrzebujących, jak ich traktuję i czy udzielam im pomocy. Te słowa proroka Izajasza były wypowiedziane prawie trzy tysiące lat temu. My dzisiaj żyjemy w całkiem innym świecie, w innych warunkach, gdzie mamy nowe prawo miłości, które nam zostawił Jezus Chrystus. Na czym ono polega? Przede wszystkim w literę Starego Testamentu, która, jak mówi święty Paweł, zabija, tchnął Ducha Bożego, Ducha miłości, który ożywia nas. Tak napisano w Starym Testamencie. Oko za oko, ząb za ząb. A Jezus mówi, a ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, a będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Zwróćmy uwagę, że to nie jest łatwe przykazanie miłości nieprzyjaciół. W żadnej religii nie ma takiego właśnie prawa miłości nieprzyjaciół. Dlatego jest to trudne, ale jest to wzniosłe prawo, ponieważ, mówi Jezus, módlcie się za tych, którzy was prześladują, a będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie.
A więc wielka godność nas czeka, jeżeli my zachowujemy to przykazanie. Jeśli natomiast nie zachowujemy tego przykazania, no to właśnie można powiedzieć, wykluczamy się z synowstwa Ojca naszego, który jest w niebie. A więc nie mamy prawa mówić modlitwy Ojcze Nasz, ponieważ nie jesteśmy synami Ojca Niebieskiego. Bo niektórzy mówią, to jest niemożliwe wykonywanie takich praw. Jak to niemożliwe? Skoro Jezus nam naucza, nakazuje takie prawo, to jest możliwe i powinniśmy go stosować w naszym życiu. Nie jest łatwo, oczywiście. To Jezus właśnie mówi, jak należy się zachowywać. Tak mówi. Kto chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż swój na każdy dzień i mnie naśladuje. A więc widzimy, moi drodzy bracia i siostry, że by zachowywać to przykazanie, to nie jest łatwa rzecz. To nie jest towarzystwo wzajemnej adoracji być uczniem Chrystusa, ale zaprzeć siebie i brać krzyż na każdy dzień. Nie są to słowa oczywiście słodkie i przyjemne, które się chętnie słucha, ale są to słowa prawdy, które powiedział nam Jezus Chrystus i trzeba więc prowadzić je w życie nasze, jeśli chcemy poważnie myśleć o naszym zbawieniu. W liście świętego Pawła czytamy: nie przyszedłem do was, aby błyszczeć słowem i mądrością ludzką, ale głosić wam świadectwo Boże dla zbawienia dusz waszych. Co to znaczy błyszczeć słowem i mądrością ludzką? To znaczy głosić to słowo, to, co się podoba ludziom, co dla nich jest wygodne i przyjemne, ale wtedy Ewangelia nie będzie prawdziwie głoszona, bo kto się chce podobać ludziom, nie podoba się Bogu. I dlatego musimy zdawać sobie sprawę i ukazywać ducha mocy i mądrości Bożej, aby wiara nasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, ale na mądrości mocy Bożej. W Ewangelii Mateusza pięć trzynaście czytamy takie słowa. Jezus powiedział do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, to nadaje się tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Te słowa odnoszą się do nas, głoszących Ewangelię, głoszących Słowo Boże. Wiemy, że sól daje smak potrawie, bez soli potrawa praktycznie nie nadaje się do jedzenia. A więc Ta sól alegoryczna w Ewangelii oznacza to, że trzeba głosić Ewangelię czystą, bez manipulowania, często dla poprawności politycznej czy światowej nie głosimy prawdy. Na przykład nie cudzołóż, nie mów fałszywego świadectwa, nie używaj różnych narkotyków, nie zabijaj dzieci nienarodzonych, nie zapładniaj in vitro i tym podobnie. To są oczywiście tematy w dzisiejszej nowoczesnej cywilizacji bardzo niemodne i często krępują nas w przepowiadaniu tych prawd dla ludu Bożego. A więc możemy się narazić w ten sposób na różne prześladowania, pomówienia, że jesteśmy staromodni, nie idziemy z duchem czasu, przecież jest dwudziesty pierwszy wiek. Tymczasem musimy zdawać sobie sprawę, że Słowo Boże jest aktualne poprzez wszystkie wieki, aż do skończenia świata. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą, mówi Jezus Chrystus. Tymczasem, gdy my, księża, nie będziemy głosić całej prawdy o zbawieniu, to kiedyś będziemy odpowiadać na sądzie Bożym. Dlaczego nie głosiliście tych prawd? A poza tym na sądzie Bożym ci, którzy potępili swoje dusze w piekle, też powiedzą i będą nas księży oskarżać. Dlaczego księża nam nie mówili o piekle, że istnieje, a my dzisiaj doświadczamy jego okropności. Jak jedna dusza potępiona przyszła z piekła i powiedziała: księża dobrze robią, że mówią o piekle, ale błądzą w tym, że w jednej setnej części nie mówią o jego okropności. A więc dzisiaj w ogóle na ogół się nie mówi o piekle, bo to temat niemodny, bo to temat wstydliwy i tak dalej. Dlatego ja dzisiaj wam przeczytam z dzienniczka siostry Faustyny, naszej świętej, byście mieli świadomość, że piekło istnieje i jaka jest jego okropność. Są to słowa prawdy, ponieważ siostra Faustyna jest już święta, a więc te słowa są potwierdzone przez Kościół. Takie czytamy słowa w dzienniczku siostry Faustyny pod numerem siedemset czterdzieści jeden. Dziś byłam w przepaściach piekła, prowadzona przez anioła. Jest to miejsce wielkiej kaźni, jakiś jest obszar straszny, wielki. Rodzaje mąk, które widziałam, pierwszą męką, męką, która stanowi piekło, jest utrata Boga. Drugie, ustawiczny wyrzut sumienia. Trzecie, nigdy się już ten los nie zmieni. Czwarta męka jest ogień, który będzie przenikał duszę, ale nie zniszczy jej. Jest to straszna męka. Jest to ogień czysto duchowy zapalony gniewem Bożym. Piąta męka jest ustawiczna ciemność, straszny zapach duszący, a chociaż jest ciemność, widzą się wzajemnie szatani i potępione dusze i widzą wszystko zło i innych, i swoje. Szósta męka jest ustawiczne towarzystwo szatana. Siódma jest straszna rozpacz, nienawiść Boga, złorzeczenia, przekleństwa, bluźnierstwa. Są to męki, którzy wszyscy potępieni cierpią razem. Ale to jeszcze nie koniec na tym. Są męki dla dusz poszczególne, które są męki zmysłów. Każda dusza czym grzeszyła, tym jest dręczona w straszny, nie do opisania sposób. Niech grzesznik wie, jakim zmysłem grzeszy, takim dręczony będzie przez wieczność całą. Piszę o tym z rozkazu Bożego, mówi siostra Faustyna, aby żadna dusza nie wymawiała się, że nie ma piekła, albo tym, że nikt tam nie był i nie wie, jak tam jest. Ja, siostra Faustyna, z rozkazu Bożego byłam w przepaściach piekła na to, aby mówić duszom i świadczyć, że piekło jest. Jedno zauważyłam, że tam jest najwięcej dusz, które nie dowierzały, że jest piekło. Wiele, moi drodzy, ja w swojej praktyce kapłańskiej, przy spowiedziach, przy różnych rozmowach, to właśnie spotykam się z takimi ludźmi, którzy nie wierzą, a co, kto tam wie, kto tam był. <laughs> Moi drodzy, takie są dyskusje, a siostra Faustyna konkretnie mówi, ja byłam i świadczę, żeby nikt nie mówił, że tam nikt nie był i że piekła nie ma. Kiedy przyszłam do siebie, nie mogłam ochłonąć z przerażenia, jak strasznie tam cierpią dusze. Więc moi drodzy bracia i siostry, widzimy, że to Że ta, ten opis to rzeczywiście daje jakiś straszny obraz, jak tam potwornie musi być. Teraz posłuchajmy, jak dusze potępione w piekle rozpaczają i lamentują się. Nigdy nawet w najmniejszym stopniu nie zdawałam sobie sprawy, żyjąc w świecie, że do piekła pójdę i będę tu doświadczać tak strasznej i okrutnej, nigdy nie kończącej się wiecznej męki. Otóż właśnie o to ludzie w świecie żyją, żartują, nie zdają sobie sprawy właśnie z tego, ale później doświadczają tej okropnej męki i rozpaczy, a która sobie sama ten okrutny, beznadziejny los zgotowałam przez swoje grzeszne życie, który to los nigdy się nie zmieni i nigdy się nie skończy. Pyszna byłam i zarozumiała, nie słuchałam moich rodziców i przyjaciół, którzy mnie zawsze ostrzegali i dobrze radzili. A teraz tu w tym miejscu kaźni wydaję jęki i lamenty. Co ja zrobiłam? Perfidnie się oszukałam, zbłądziłam. Te i inne słowa rozpaczy jak echo będą bezustannie brzmieć i przypominać ten potworny stan mojej duszy potępionej na zawsze. Co teraz jest z moim butnym za życia mędrkowaniem, jak innych lekceważyłam i nie przyjmowałam ich dobrych rad i uwag, a teraz jest już za późno i nigdy ten cenny czas naprawy mojego życia nie powróci. Jest teraz okres Wielkiego Postu, czas święty pokuty i nawrócenia. Powiedzieliśmy o losie dusz potępionych w piekle, o czym ludzie w dzisiejszym sekularyzowanym świecie nie myślą i nie zdają sobie sprawy w najmniejszym stopniu, jak potworne są tam męki. Dlatego nie po to powiedzieliśmy o tej potworności dusz potępionych, potępionych, aby kogokolwiek straszyć, ale aby w kontraście zobaczyć, jaki los czeka dusze zbawione w niebie i z całą stanowczością się do nieba starać dostać, aby zbawić naszą duszę. I bo siostra Faustyna też była w niebie i była i tak opisuje. Teraz posłuchajmy, jakie wspaniałości przeżywa dusza w niebie. Dziś W duchu byłam w niebie. To jest dzienniczek siostry Faustyny numer siedemset czterdzieści jeden. I oglądałam te niepojęte piękności i szczęście, jakie nas czeka po śmierci. Widziałam, jak wszystkie stworzenia oddają cześć i chwałę nieustannie Bogu. Widziałam, jak wielkie jest szczęście w Bogu, które się rozlewa na wszystkie stworzenia, uszczęśliwiając je i wraca do źródła wszelka chwała i cześć z uszczęśliwienia i wchodzą w głębie Boże, kontemplują życie wewnętrzne Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego, którego nigdy ani pojmą, ani zgłębią. To źródło szczęścia jest niezmienne w istocie swojej, lecz zawsze nowe, tryskające uszczęśliwieniem wszelkiego stworzenia. Rozumiem teraz świętego Pawła, który powiedział: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani weszło w serce człowieka, co Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. I dał mi Bóg poznać jedną, jedyną rzecz, która ma w oczach Jego nieskończoną wartość, a ta jest miłość Boża. Miłość, miłość i jeszcze raz miłość. O mój Boże, jak mi żal ludzi, którzy nie wierzą w życie wieczne, jak się modlę za nich, aby ich promień miłosierdzia ogarnął i przytulił ich Bóg do łona ojcowskiego. Dlatego życzymy wszystkim radiosłuchaczom Radia Chrystusa Króla w Chicago, aby osiągnęli wieczną szczęśliwość w niebie i innym w tym dopomogli, co daj Boże. Amen. Dla Radia Chrystusa Króla w Chicago z Polski z Częstochowy mówił ojciec Józef Maria Zderkiewicz ze Zgromadzenia Apostołów Jezusa Ukrzyżowanego. Z serca was wszystkich błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.